Middle, middle.
Ej, to Pago gra?
Robię kurwa kibic goni! Oleju!
Patrzę, patrzę, przeszedł.
Pod oknem jeszcze jest.
Nie
Pewnie tak.
O! Pod gniazdem nie ma.
Się chowam na szopce.
Dildo.
Siedzisz ty kurwo kampiąca, a ja jadę z wami. O kurwa, leży mi. I gala leży. Oj, chyba się rozkręciłem.
To sobie zajął gość.
O nie. Nie mogę wyjść.
Dżungla. Nice, nice.
1 na 1.
Ten mógł już dawno zająć ten.
Nie no kurwa!
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
W miarę coś poopisuję, co to się dzieje.
Ja mam gdzie mam iść? Tam mam usiąść na poczekalnię? Czy co? Kurwa mać, nie wziąłem paszportu.
Co ty, a nie ma, jak co ty mówisz? Nie masz dowodu osobistego?
A mam e-dowód, dobra, w telefonie mam. Ja pierdolę, teraz obstarałem zbroję. Muszę zapalić, ty.
Nie ma zapalić, ty stary, tam masz być
To w poczekalni pufnę. Dobra, zaraz idę zalać.
Idź do pieprzonej sali. Nie do wiary po prostu, niereformowalny jest chłop.
Wracam, siadam, mówię, no bym już bym poszedł. I wyszedł i pan Mateusz. I ja mówię, Pągowski? Zapraszam na zewnątrz. I ja mówię, idę. Drzwi oczywiście, mówię, proszę. Otworzyłem, pan wyszedł jak szef. Wyszedł.
Może się kojarzył.
Nie, no raczej chyba nie, no tam taki starszy pan. Wyszedł, no i zaczyna mi mówi, to dokument tożsamości poproszę. Ja tak już widzę jego wzrok. Odblokowywuję telefon, on tak się patrzy z tej oczy nad tej maseczki i on mu tak. On mówi, ale papierowy dokument tożsamości. Ja mówię, ale ja nie mam. Mówi, dowód albo paszport. Ja mówię, pani, zapomniałem, no. Mówię do niego, wie pan, no pogadaliśmy, no taki fajny, bardzo fajny, naprawdę. Nie tak fajny jak ty, ale fajny też.
Halo, nie przejmuj się. Sandra mówi, że jesteśmy po jednych pieniądzach, bo ostatnio szliśmy do banku i też dowodu nie wziąłem. Że to zdarza się najlepszym.
No,
Halo, czekaj, Izak dzwoni.
Czy ty zostałeś niedopuszczony do egzaminu przez brak dowodu osobistego?
Powiem ci tak, ten brak dowodu osobistego to jest twoja wina, bo kilka lat temu jak piliśmy na rynku w Krakowie, to od tamtej pory nie mam dowodu. Nie, no nie wziąłem paszportu, próbowałem się ratować tym aplikacją mObywatel i ten, no ale nie, oni nie respektują.
Nie wyrobiłeś dowodu od 7 lat?
Nie no to nie 7.
No to 5.
No z paszportem jeżdżę zawsze.
Bo ty generalnie nie masz dowodu po prostu.
A czemu nie wziąłeś paszportu?
No zapomniałem paszportu, wiesz, tak się śpieszyłem na te jazdy do Andrzeja i ten.
No.
I no nie wiem, zapomniałem po prostu. Nie, nawet dzisiaj nie pomyślałem, przez myśl mi nie poszło dzisiaj o tym paszporcie.
Już zapomniał, już po chuj drążyć.
Większość mówiła, że z placu nie wyjadę, a ja nawet kurwa nie wszedłem na plac.
Jaki gracz serdeczny.
Porobieni.
Biało.
No nie no.
Smoka dał.
Wodą jest, wodą.
Długa. Nie.
Jak to się tak grzybów? W sumie ja bym kurwa dla samych grzybów to ja bym dupy dał nawet, nie?
Ale...
Ty, robimy taki mini ten egzamin, czy jebać?
Dobrze, proszę, jedziemy.
Poszło, wyszło?
Proszę, zaczynamy. Na najbliższym skrzyżowaniu skręcamy w lewo.
Co jest? Masz egzamin tam sam.
No niestety w tym momencie egzamin zostaje <laughs> oblany.
Czemu?
Czy pan stoi pod prąd w tym momencie? Co to nie jest droga jednokierunkowa?
No ale to jest wąska, no to...
Jak tu ma ktoś wjechać? Ale no to właśnie, to powinien pan stać po prawej stronie, przy linii zatrzymania. Pan stoi, jak tutaj będzie chciał pan komuś ustąpić, żeby tutaj wjechał?
No ale przecież tam i tak się nie zmieścimy, nie zmieściliśmy.
No dobrze, ale on się nie zmieści.
Na midzie. Było ostatnio.
Nie, main ostatni.
Na mózg czy na heady? Na mózg czy na heady?
Smoka.
Na mózg czy na heady?
Na mózg.
O kurwa.
Nie słyszał, nie, nie.
<laughs>
Ale Pago pyta, na mózg czy na hedy? Na mózg. I Pago pokazał swojego face'a na mózg. Ja jestem ciekaw, jak to było na hedy.
No wyszło na heady w sumie.
Pewor, jak ktoś... Jak...
Jech kurwy, kurwa, kurwy. Czy trzeba, co trzeba robić, czy się kurwa bunkrować? Zobacz. Zobacz, kurwa, nad Polską jednego kurwa samolotu nie ma. Jakby gównem tu jebało ode mnie tu z tej ulicy tak mocno, że wiesz, omijają. No zobacz, wszędzie zajebane samolotami, nad nami nic. Rozumiesz?
No bo u nas strzelają, kurwa, do samolotu.
Kurwa strzelają. Ja z dupy celuję kurwa z balkonu i napierdalam. <laughs> Bąkami strącam kurwa samoloty Lufthansa. Zajebane.
Patykami, kijami, kurwa, sromki <laughs> napierdalają karakańskie pomioty. No nie, no ale tak sobie siedzisz, kurwa, żyjemy tak w tej Polsce i tak patrzysz na to i sobie myślisz, kurwa, dlaczego?
The King of Fighters 15.
Nie trafili.
Proszę balony jeszcze.
Hop, hop. A Monster pikuje, kurwa, tak myślałem.
Ty, on pikuje tam.
Ty kurwo. Under Heaven, op.
Kurwo?
Yeah, kult. Sniper Under Heaven.
Wyślę ci na TS-ie. Okej.
Chyba 30, no to nie nowej mapie, zakręciłem maksymalnie 30, chyba 2.
Nie no, człowieku. VPN na ten, na Afrykę i...
Pągowski, u mnie na kanale się nie używa w ogóle tych słów. Dobrze? Proszę.
Wszystko jest
Ale Afryka czy...
Ja cię zablokuję.
VPN, Egipt, Afryka.
Przepraszam.
Pągowski, bo nawet to, że pożyczyłeś pieniądze na tą 20-letnią whisky, to ci nie pomoże, rozumiesz?
Dobrze, dobrze.
Wpadasz najem, kurwa?
Co?
Wpadasz? Najem i będziesz?
Ludzie!
Co?
Tykuj 50-letnią whisky albo wpierdol.
Ej, a chodź tak na Pągowskiego we dwójkę.
Mówiłem. Mówiłem wam?
Słuchaj, ja mogę sam, a ty możesz się patrzeć, nie?
Nie, no ja też bym chciał, bo chcesz.
Chcesz też? Dobra, nie ma problemu.
A ja też mogę pomóc?
60 kto to Izakowi wysłał?
Ja bym musiał, najchętniej tak, jak już go byś tam nawalił i taki już by leżał, to ja bym wtedy mu siadł dupą na mordzie się zesrał, nie?
Ty masz mordeczko same 60 na czacie.
Ta, ty...
Tak bym chciał. To jest moje marzenie ogólnie.
I się Pago obudzi później z taką wystającą lagą z buzi.
No.
Macie już delay, czy nie?
Tak.
Ale jak zgodnie wszyscy razem odpowiadają, jeju.
Plantuj się smoke.
Smoka masz jeszcze.
Pago plantuj. Uważaj, giniesz.
Co to jest? I ruiny
Patrzę ci ruinę. Ruina leży. Dwóch CT.
Ruiny. Kurwa, ten się nie splantował paki.
Ale co wy mi pierdolicie, jak ja gram, co? Wyjebać mam was TS-a zaraz?
Kurwa, mózg zostawiłeś w tym
Zamknij pizdę, kurwa, i się nie odzywaj, jak gram, tak? Ja ci gadam, jak klaczujesz? Chamie? Super light. Patrz, jak to chodzi, Jędrek.
Pobity za i tu na blisko.
Yeah! No, znaczy snajperki to chyba nie mają szans.
No, też tak myślę, na placu nie ma wejścia.
No, nie ma, nie ma.
Uwaga, góra u nas. Paweł, ty idziesz od prawo, nie? Ze mną idziesz, prawe drzwi.
Dobra, w prawo. No, chyba mają jednak.